Cześć i witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj nagrywam sobie z Minecraft Survivalu.
Dam 0.
Jest dzisiaj ze mną.
Dodacji 087.
Tak, to jest nowa seria z Minecraft Survivalu. Nie, Survival, kuzynowski Survival. Jak ty tam wolisz to powiedzieć?
No, coś w tym stylu. Chodź tu.
No dobra. To jest taki It's better together.
Tu. Chodź tam, bo tam jest fajny teren.
Dobra, my tu już wcześniej ogarnęliśmy teren, widzicie, ja mam zrobiony mieczek, a okazało się, że jest na peaceful. Ja.
Tu trzeba tam do góry wejść.
Okej. Jak coś, to ja tu nie mam flya ani nic. Sorry. Dobra, ciekawe, czy węgiel wyleci.
Tak, węgiel wylatuje. Ja mam pustaka.
A to luz, to niepotrzebne na razie.
No.
Gram na teksturce Mr. Tymenty, będzie w opisie.
Chodź tu, plecy, plecy, plecy.
Okej, już lecę za nim.
Chodź, tu jest fajny teren. Tu trochę wyrównałem na dole.
Mhm. Aha. No nawet ładnie.
Fajnie, nie?
A ty dostajesz damage'a po wyskoku?
No, ty masz flya, to ci nie używa.
No tak, ale ty dostajesz damage'a po wyskoku, bo ja nie.
Bo ty masz flya, ty jesteś cheater.
Właśnie. No ale to się liczy, to nie powinno być tak, że... Dobra, ale tak czy inaczej. To tutaj będzie domek, tak? A jaki chcesz rodzaj domku? Może najpierw drewno, co?
Cheater. No, ustaw sobie tu set home'a. Że jak coś, to tutaj będziemy, nie?
Kurde.
Ja mam... Aha, mam skórę.
Sorry. Sorry, podleciałem na chwilę, bo dwa razy spację wcisnąłem.
Cheater.
Cheater. Zobacz, jaki skill.
Ej, nie mam kilofu.
Mam popsy. Ja mam.
No, ty kilu.
GG. Au!
Wezmę i zrobię nam bałwana. Do domku.
Okej. A ja z ciebie zrobię bałwana. <laughs> Dobra, dobra. Ej, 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 ej.
Dobra, ej, nie, teraz do domku. 8 śnieg. No, debilu, ja dostaję damage z upadku, nie tak jak ty.
Aha, no to może mnie zruszać. Poświęcam się.
Cheater, cheater, cheater.
Nie! Sypłem? Tomek?
Wyrzucam ci twoje wszystkie itemy. To, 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 to.
Kilof mi też oddaj.
Jaki kilo?
Mój kilof.
Ja nie wiem, o co ci chodzi.
Oddaj mi kilof.
Jaki kilo?
Kilof, kilof.
No nie nie nagrywam z tobą.
Okej, no dobra, ale oddaj mi kilof.
Jakie kilo?
<laughs> No mój kilof.
Ja nie mam kilofu.
Dobra, gówno. Kit start. Kit stary, spoko.
<laughs>
Nie ma kitów przez ciebie.
Dobra, nie, teraz mam 8 śnieżek i to jest na bałwana.
Ej, daj mi no. Daj mi.
Nie mam. Nie! Trafiłem.
Też.
O, ty jesteś cheater. Nie, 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 nie nagrywam z tobą.
Ścinam do... Nie, bo to... Dobra, niech już ściągam tego flya, bo mnie wkurzy, naprawdę.
Kurza cię, ty jesteś zadowolony.
Nie, bo trochę się czuję immortal. Dobra, ścinasz?
Czekaj.
Benchmarking? Aha. Dobra, już teraz bez flyowania nic, okej?
Napisz, żeby ci odebrali.
Dobra, luz, nie będę. Przecież na odcinku będziesz mógł walnąć, będziesz mógł dislike'a robić.
Nie. Nie, napisz, że masz tego swojego kilofa cheatowatego.
A ty co sobie zrobisz diamentowego?
Nie, kamiennego. <laughs> Nagrywasz to?
Tak.
Aha.
Dobra, ludzie, my sprawdzimy teraz, jak to wszystko idzie. I później zlepię odcinki i zobaczymy, czy się nagrywa głos, ok?
Nie.
Dobra, to do zobaczenia po zlepce. Ok, nazwijmy to tak. Powiedz cześć.
Nie.
Ok, to jest po afrykańsku, nie? Cześć. Dobra, cześć. Teraz po przerwie już jesteśmy razem z Dancing. I już ustawiliśmy na normala. Ten, choć mi admini ustawili na normala, bo to by było chamskie, jakbyśmy musieli grać na Peacefulu.
No, zero trudności.
No.
No tak to.
Dobra, ja idę do tej jaskini, bo chcę kobla, wiesz?
Ja mam kop.
Ale chcę piecyk zrobić ogólnie.
Właśnie to na piecyk ogarnę. Jakieś łóżka, coś.
O, emerald! O, tutaj diamenty mogą kilofem tym kamiennym dropnąć, bo emerald mi wpadł.
Tylko... Serio? Ja kupiłem chyba pół godziny i mi nic nie wpadło.
Lol.
Ja też tyle pokocham.
Muszę pogadać z administratorem, żeby zwiększyli szansę na drop.
Jest 0,2 na diaksa.
Ojej.
To na skapie jest 0... Nie, jest 0,2 na diaksa tutaj. O, złoto mi wypadło.
O, fajnie.
A na złoto jest 1%.
A mi emerald. I łuk. Skąd ja mam łuk?
Na pewno nie powiem ci, że admin ci rzucił.
Nie, naprawdę, admin nie rzucił mi, na to wygląda. Dobra, ja idę robić piecyk, bo ja tutaj jeszcze kobla się wzbogaciłem. Dasz mi trochę węgla? Chodź tutaj do góry i pójdziemy na chaciętę.
No to... No, bo tu nie musimy kopać.
Tam sobie zrobimy takie, może stoniarki dodadzą, nie? A, to jest ten, to jest tutaj, że...
Magic spell.
Masz, to masz połowę jedzonka?
Ja mam jedzonko.
Se przepal. Masz?
No ja mam stack.
A to weź mi trochę daj węgla.
No to czekaj, idziemy na homo. Tylko...
Czekaj, jeszcze zetnę trochę drewna, bo z czego chcesz ten dom zrobić? Chyba z stone bricków, nie?
No coś
Tak jak robiłeś na tym save'ie, co miałeś ten, jak to się nazywa, te mody. Na styl tego, stone brick, drewno i takie, i chyba kobl nawet.
No, coś takiego. To fajnie wygląda. Zrobimy takie, że to wszystko będzie się rozchodzić w tych górach.
To będzie pewnie, będzie, no, ale,
Będą takie tunele. Będzie tak... O, lol, owca. Owco! Padniesz. Nie! Stój tam.
o.
Uratuję ci życie. Za rok. Dobra. Mi się już przepala jedzonko. Posadzę tu drzewka.
Dobra, ja już lecę na chatę, a ty?
No już jestem.
Aha. Okej, jestem na chapie, na chapie, okej. Jestem na chapie, okej? Plus. Nie, po co ty tu wyrównujesz, żeby drewno robić?
Nie, bo...
I dealer się znalazł. Jesteś dealerem.
Czekaj, teraz patrzę, gdzie tu lepiej.
Hera koka hash LSD.
Era koka haszu. Ta zabawa po nocach się śni.
Będzie. Hera koka hash LSD.
Co robisz?
Kopę.
Ale to będzie pod ziemią ten dom, czy tak odstawał tutaj w tej górze? O, fajne X-rayki. Jak to się robiło, żeby te X-raye się... No, lul, lul, lul. Dobra, luz, widzicie trawkę? Trawka, trawka, no dokładnie trawka. Dobra, co to? To będzie tak wyglądało.
<laughs> Co to jest? Jak taki pakiet. <laughs>
Jej. Będziemy w tym mieszkać w kościele.
Ej, dobra, chodź, idziemy polować na szkielety.
Po co nam szkielety? A no tak, przecież ja mam łuk. Pyszota. Zabiłeś mnie z drugim levelem. Co za... To jest skandal.
Nic tu nie ma. Czekaj. Nadal masz flya.
Nadal co?
Nadal masz flya, cheater.
No tak, ale nie używam go. Nie, już nie mam.
O, nie masz, bo zostałeś zrobiony.
Powiedziałeś im, żeby mi zabrali?
Nie, nic nie mówiłem. Mięsko, krówki, a to nie.
Daj mi trochę węgla. Ale żałujesz węgla.
Mam jeszcze tylko 3.
<laughs> A 100 w piecyku, nie?
No przecież tam masz węgiel. Tam. Wykop sobie tam.
Dobra, wiesz co?
No.
Wiesz co zróbmy? No, co mieliśmy zrobić? No, gdzie będzie ten dom? Pod ziemią czy tak odstawał będzie?
To będzie cały kompleks.
No to dawaj, robimy go, nie stoimy i się patrzymy, czy nam się przypali, czy nie.
No to czekaj. Chodź, ja tu chcę rozświetlić górę. Też byś mógł.
No właśnie, robię sobie pochodnie, wiesz.
Bo nie, admini zrobili dzień.
O Boże. Cięcie! Dobra, witam was po krótkiej przerwie. Już pogadaliśmy trochę. Za 20 sekund będą się usuwać itemki z podłogi, więc uważaj. O, zmienili na noc. No co? Mało serc, mało.
Kiera. Nie.
<laughs> Czekaj, jaką miałam teksturkę? Normalnie to.
Czekaj.
Dobra, ogarniamy tutaj ten dom, czy nie?
O!
Ja już wkopuję się w podłogę.
<laughs> Nie wkopuj się.
No to weź plan zrób, a nie... No i skrzynie nawet są zablokowane. Musisz wcisnąć unlock.
Nie, bo tam wszystko odłożyłem.
No weź.
Jak...
Mam 3 serca przez ciebie.
Żryj kał. Żryj kał.
No przestań mnie bić.
Ja cię nie biję z miecza, tak? Mam cię zabić? Ile masz serduszek?
Pół serca. No ty debilu, jesteś taki ułomny, dzieciaku.
Ruszyłeś na mnie. I ty jesteś dzieciak. Mogę cię jeszcze raz zabić, jak to ci się nie podoba.
Nie, bo ja. No chodź, gnoju, chodź. Strefkę mi pojechałeś, tak? No właśnie.
Wiesz, jak miałem 4 serca, to sam mogę się nie bić.
Dobra, już przestańmy się bić, bo mieliśmy ogarnąć chatę, ale... To ktoś tu jest niefajny.
Jesteś freaky.
Sam jesteś friki. Friksie. Dawaj, dobra, ogarnijmy ten dom.
No idź stąd, ja tu buduję.
Ci zaraz tak w ryj walnę, że ci się orężada z komunii odbije. No i takie będzie, i takie kwadratowe wejście będzie, chcesz mi powiedzieć, tak?
Idź stąd! Idź stąd.
Mam 1,5 serca, no jaki ham. Dobra, ja idę sobie gdzie indziej. Zostaw mi spokój.
Idź pościnać drewno.
A, gówno.
No idź!
Mam drewno!
Ale więcej! To jest tyle drewna.
Mam pół serca, przestań mnie bić.
<laughs> Idź po drewno.
Gówno.
Idź po drewno.
Gówno.
Nie nagrywam z tobą.
Nie no, żartuję. Dobra, idę po drewno, tylko że miało być moba, a gówno, nie ma mobu.
Potrzebujemy...
Co, oni zmienili, żeby nam głód schodził?
O, nie ma... Czekaj, nie ma...
Mob gów. Mob gów.
Mobu. Mobu.
Pom, pom, pom.
O, złoto mi O, przepalone złoto się dropi.
No, żelazo też.
To luz. Znalazłem złoto.
Znalazłeś żelazo.
Ja znalazłem złoto.
O, właśnie mi się kilo wklepał.
Znalazłem gówienko. Co ty gadasz? Słyszysz, bananie?
Nie ma. I...
Są, ci, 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 ci. Są. Zombiaka poluje. Cześć, cześć. Chodź, gryzaku, chodź. Chodź, Zenek, chodź. Chodź, no. O, you bitch. No i co, na ryj padłeś? O. Dziękuję za zombie flesh. No ale ja szukam basiek tak ogólnie. Bo będę mógł cię strzelać z daleka. Niach, niach. Oh fuck. What the fuck? Oni jakieś chyba mają ten, oni mają chyba jakiś, nie wiem, plugin, że potki spadają z nieba.
Nie, po prostu ktoś lata wokół ciebie.
Jest Baśka. Klepa. Dobra, dałem strzały. Idę się zabić. A spróbuj takie coś powiedzieć, powiesz. Prawda, Daniel?
Nieprawda.
Dan Caesar 87321 283.
Ja tu buduję.
Domegu. Dobra, ludziska, ogarniemy domek. Ogarnę tego chłopczyka. I wróci i...
Synek, ty się nie odzywaj.
Dobra, i wrócimy w następnym odcinku.
Mógłbym być twoim ojcem.
Sorry, że taki zmulony ten odcinek, ale wiecie jak to jest. Pierwszy odcinek to gówienko naprawdę, ale rozkręcimy się, zbudujemy domek i będzie ok. No to do zobaczenia. Cześć.
Nie.
Cześć. Nie, no dobra, no to powiedz nie. Po afrykańsku.
Tak.
Co?
Tak.
Okej. Cześć.